Witajcie dnia kolejnego. Lecimy z trasowaniem. Zewnętrzną część mamy już zrobioną. Zaraz zejdziemy. Pokażę, o co chodzi. Powyznaczane są tutaj, widać punkty. Zresztą idziemy na dół, to pokażę dokładniej. <clears throat> Powiem wam, że ze stopami to ledwo się zmieściliśmy, ale się zmieściliśmy. Tutaj już woda dość nieźle wychodziła i było takie bagienko. Ale w ten sposób punkty ponanoszone, gwoździki powbijane. No i tutaj one zostają. Tutaj tylko zrobimy sobie skrzynię, obsadzimy w tych miejscach, co, co chcemy. Natomiast tutaj sprayem pozaznaczane są yy, rogi zewnętrzne, gwoździki wyjęte, pręcik szóstka nawiercone, gładki i tak każdy róg. No i sznurek. I do sznurka już tylko sobie wiercimy to. <coughs> Jak były sznurki, to od razu poprzenosiłem sobie rogi wewnętrzne, też zostało nawiercone i pręcik szóstka. No i teraz sznurek w ten sposób, tak żeby był cały czas po zewnętrznej stronie pręta. I od wewnątrz sznurka po kolei wiercimy, tak żeby mieć ogranicznik, żeby nam deska nie szła dalej do wewnątrz. Dzięki temu będziemy mieli od razu ustawione już to w liniach tak jak trzeba. No i tu jeszcze musimy wymierzyć, wyznaczyć, ale zaraz wezmę wymiary sobie i tam od zewnętrznej sobie to przemierzymy, żeby wyznaczyć od razu tutaj punkcik i tutaj punkcik. To zrobimy na końcu. Tutaj już widziałem, że troszkę poszło, ale też się z chudziakiem zmieściliśmy. Trzeba będzie tylko lekko tutaj ten kawałek podkuć, żeby deski nie podnosiło i spoko. Jak koparką się jeździło, to linię trochę przesuwało, dlatego że mówię, tutaj dość szybko nam ta woda nachodziła i musieliśmy bardzo szybko to betonować. No ale tak czy inaczej <coughs> mamy sznureczki i co? I lecimy z tym tematem. Dzisiaj więcej praktyki, mniej teorii. Piździ jak cholera, jeszcze śnieg zaczyna padać, ale może coś tam uda nam się zrobić. Rękawice się przedziurawiły. Cieplutkie, misiowate. No i lecimy po kolei. Tutaj co metr mniej więcej robię to na oko.
No. Oby tylko ustawiło nam linię. Mniej więcej. To w zasadzie a damy dwa. Wiercimy tak, żeby tylko nam sznurka nie odpychało. Ten róg zostaje. Tutaj już nic z tym nie robimy. No a tutaj mniej więcej w tych miejscach to trochę przesunę. No, już chudziaczek twardy. No i to mniej więcej w tych miejscach, co z drugiej strony. Pyk. Szybka akcja. Jakbyśmy mieli ławicę, to oczywiście po ławicach byśmy przenosili sobie to na dół i znaczyli tak samo zewnętrzne krawędzie, sznurek. Można też odbić to sznurem traserskim, ale wydaje mi się, że tak jest trochę szybciej. I też jest całkiem dobrze. A tutaj damy to po środku. Pyk. Ważne tylko, żeby ten sznur nie opierał się nigdzie na betonie, żeby on był w linii, a nie gdzieś go przesuwało, nie? Ostre wiertło.
No i uwaga na wodę. <clears throat> Mamy. Sznur można zwijać i przekładać na tą stronę, nie? No ja już tutaj będę nawijał. No i po kolei. Pyk. Te pręciki tniemy z pozostałości. Po strzemionkach. No i mniej więcej wbijać, żeby były w miarę prosto. Nie muszą dużo wystawać. Oczywiście dużo zależy od poziomu chudziaka, nie? <clears throat> No i zaraz jesteśmy gotowi do szalowania. Tutaj trzeba go trochę przyprostować. Będzie. Będzie. Są jeszcze pręty? Tu masz. sześćdziesiąt centymetrów szerokości. Ława. Tam jeden się skrzywił, muszę wziąć kątóweczkę i go przyciąć. Mieścimy się jeszcze spokojnie. Ups. Jest. No i prosty temat, nie? I my to będziemy robili tak, że pierwsze deski skręcamy po wymiarach pojedynczo. Wtedy podokręcamy laszki, tak żeby one były naprzeciwko. Zdecydowanie mniej czasu nam to zajmie. Mniej wymierzania, żeby te blaty schodziły się tak, żeby laszki były naprzeciwko siebie.
Więc robimy cały, cały taki jakby szalunek z jednej deski. Podpisujemy sobie od razu wymiary tej deski i później tylko kręcimy laszki do tej jednej deski od razu i podnosimy się z blatami. Wszystko zaraz pokażemy. Oczywiście można się bawić i, i też od razu robić całe blaty, ale tak my robiliśmy poprzednio i zdało to egzamin, więc tak samo zrobimy to teraz, nie? No i to gotowe. To troszkę przyprostować i tego troszkę przyprostować. W zasadzie pół godzinki roboty. I została ta część tylko, ta prosta, ta prosta, ta prosta, kawałeczek. No i z tej strony dwie te wpustki. I tutaj dwie te wpustki. Tutaj trochę dalej z betonem wjechaliśmy, ale w niczym to nie przeszkadza za bardzo. One się tak mijają tutaj. W niczym to nie przeszkadza. O, tutaj już stąd sobie wymiar weźmiemy w tym kierunku. I tak samo tutaj z tej szpilki w tym kierunku. Idziemy, weźmiemy wymiary i od razu sobie to naznaczymy. W tym czasie akurat Tomek rozłoży sznurek. A tutaj mówię, no można w zasadzie też byłoby yy, wbić. Może i wbijemy pręciki. To od razu nam się to ładnie ustawi. Zobaczymy. W pierwszej kolejności zrobimy całą ławę, a później będziemy kombinować. No i mamy tutaj, nie wiem, czy to będzie widać. Mamy tutaj jedną ścianę, drugą ścianę. I teraz tak, od osi do osi mamy czterysta osiemdziesiąt i ława ma wychodzić pięćdziesiąt centymetrów dalej. Czyli jak się przesuwamy, żeby zmierzyć sobie tu od wewnątrz, to połowę szerokości ławy, czyli trzydzieści centymetrów się przesuwamy i tutaj jeszcze dwadzieścia musi dojść. Czyli w tym przypadku mamy pięć metrów, a w tym przypadku mamy sześćset dwadzieścia dwa. pięćset i sześćset dwadzieścia dwa. pięćset i sześćset dwadzieścia dwa.
Przytrzymamy tutaj. pięćset. Dobra. I tutaj sześćdziesiąt. Cyk. I z tej strony sześćset dwadzieścia dwa. Pasuje. Dobra. I sześćdziesiąt. Pyk. I wiercimy. Jest. Jest. No i lecimy od razu tą stronę. A tutaj zrobimy to tak. O, jest przesunięcie, bo wewnętrzne są krótsze. I tutaj jednego damy. Pyk. Pyk. Oczywiście jak tu gdzieś się y, milimetr dwa przesunie, to nikt z tego strzelał nie będzie, to jest ława, nie? Ale jak od razu się staramy robić dobrze, to, to walczymy o to, żeby się nie przesunęło. Wszystkie prace są później łatwiejsze, bo można od metrówki robić.
Pyk. I jeszcze dwa damy. Kurna, jak się pogoda skiepściła. Pyk. I tu troszkę podniesiemy sobie sznurek. My tam gdzieś garbik mamy. Z lekka. Jest. I tu jeden. Jest. No i zostało ta prosta, ta prosta. I możemy zaczynać szalunki. Pyk. I gotowe. Sznurki można zwijać i po kolei sobie lecimy z szalunkami. Coraz bardziej nam się pogoda psuje. Śniegiem sypie, wiatrami wali. Ale już pierwszy rząd mamy zrobiony i wszystkie narożne laszki porobione, tak żeby było do czego kręcić. I teraz wymiary też mam popisane na każdej desce. Zejdziemy, zresztą pokażę. Wow, jeszcze się zaczepiłem. Zejdziemy, pokażę. W ten sposób popisane wymiary. I teraz po kolei robimy tak, żeby mieć szalunek trochę wyżej yy, betonu. Czyli będziemy robili między czterdzieści dwa a czterdzieści pięć centymetrów blaty, żeby wychodziły. I teraz po kolei wszystkie elementy już na odpowiednią wysokość dokręcamy i elegancko. Mierzymy deseczkę dolną. Dolne staraliśmy się dobierać mniej więcej do centymetra, żeby były między trzynaście a piętnaście. Także brakuje nam teraz Między trzynaście piętnaście po dwadzieścia pięć dwadzieścia osiem centymetrów. Czyli tak będziemy dobierali deseczki, to mamy i dziesiątki, i jedenastki, i osiemnastki. Będziemy dobierali tak, żeby mieć łącznie dwadzieścia osiem centymetrów. I pojedynczo po kolei do laszek będziemy dokręcali to. I wtedy już tylko w linii naprzeciwko siebie łapiemy laszki, wrzucamy zbrojenia. Mamy godzinę w zasadzie dziesiątą, po dziesiątej parę minut. I jak widzicie, przyjechaliśmy w pół do ósmej, dwie i pół godziny w dwie osoby, potrasowane wszystko, powiercone i cały obrys zrobiony, więc myślę, że całkiem pozytywnie. W ten sposób, mówię, robiliśmy też poprzednią budowę, zaczynaliśmy od pierwszej deski, dokręcaliśmy. O wiele wygodniej jest to robić niż kręcić całe blaty i je wnosić do wykopu. One trochę też ważą, ta deska nie jest sucha, a tak pojedynczo jeden docina po kolei wymiary, drugi łapie, kręci na bieżąco i naprawdę fajnie to leci. No i teraz tak jak tutaj mamy już te laszki pokręcone, to już licujemy się z tymi laszkami i lecimy po kolei. Trochę chłodno jest i baterie padają, ale mamy prąd, to będziemy się doładowywać. No już widać jakiś tam zarys. Laszki pokręcimy z zewnątrz od razu. Wiercimy kontrolatki, żeby było zaparcie i możemy wrzucać zbrojenia po kolei. Z góry kontrolatkami, kontrolatka na pół, chyba że deseczki pozostają, zobaczymy jeszcze. Poskręcamy to sobie i tyle. Można by było szpilki jakieś robić dołem, górą, ale myślę, że szybciej będzie y, zrobić te kontrolatki z dołu i z góry i to też wytrzyma, przetestowane. A przy tych cenach y, stali to sama szpilka, ósemka albo dziesiątka, żeby tutaj puścić, no to musiałbym pewnie ponad trzysta złotych spokojnie oddać, jak nie lepiej. Tutaj może i te żabki by się sprawdziły górą. Na pewno by się sprawdziły. Także muszę chyba kupić ich trochę, tak żeby górą sobie te ławy fundamentowe spokojnie ściągać. Myślę, że się przydadzą.
Ze sto sztuk przynajmniej z kluczem. Dołem i tak o wiele mocniejsze będzie zaparcie, jak damy kontrłatę, niż ściągać to yy, nawet tymi żabkami. Trzeba byłoby nawiercać. A tak to zobaczycie, jak to fajnie będzie szło. No i dobra, idziemy zjeść śniadanie. Mam nadzieję, że trochę przestanie padać. I bierzemy się zaraz dalej za robotę. Mamy kolejny dzień. Niestety pracę nam pogoda zatrzymała. U nas od soboty zima pełną parą. Wczoraj trochę zaczęło schodzić. Pompowaliśmy wodę z wykopu. Przez noc zaczęło się wszystko topić. Wszystko mamy w wodzie. Na szczęście zdążyliśmy wytrasować ławy, ponabijać szpilki, zrobić pierwszą warstwę. <coughs> I już tutaj nie grozi nam oplastycznienie gruntu, ale, no ale pracę mamy zatrzymane. Wczoraj wypompowaliśmy sobie już tą wodę. <coughs> Dzisiaj znowu ponachodziła. Myślałem, że damy rady e, dzisiaj pracować, ale znowu u nas sypie śnieg. Także zatrzymujemy się dalej. Niestety. Takie są realia budowy. Mam nadzieję, że dzisiaj już ostatki tego śniegu będą. <coughs> Popuszcza to i będzie można znowu wypompować tą wodę i lecieć dalej z tymi szalunkami, żeby to zabetonować i przysypać trochę, pozbyć się tego śniegu i kontynuować tą pracę. No aura nas nie rozpieszcza ostatnimi czasy. Ciągle coś. No ale nic nie poradzimy. Taki mamy klimat i w takim klimacie musimy sobie radzić. Generalnie jeśli chodzi o tą wodę, to wykopaliśmy sobie kilka studzienek, w które wrzucamy pompę i ta woda nam z całych yy, ław fundamentowych schodzi. Mamy jedną w tym miejscu, w tamtym, w tamtym, tu na końcu yy, tej ścianki, w tym miejscu, w tym miejscu. Tutaj też generalnie jest zrobiony yy, taki mały rowek i tu z tej stopy woda też schodzi nam. Także jak pompę wrzucamy, to ten chudziak nam praktycznie suszy.
No przerąbane wam powiem. Miałem nadzieję, że dzisiaj będzie betonowanie. No a jest jak jest. Mamy do zabetonowania praktycznie jeden, maksymalnie dwa dni pracy, żeby to doszalować, wrzucić zbrojenia, wypuścić startery i zabetonować. No ale sami widzicie, jak jest. Wszystko w śniegu. O, także na chwilę obecną mamy pracę zatrzymane. To jak wodę pompujemy, żeby śnieg nie padał, to to, że on tutaj nam leży, to w niczym by nam to nie przeszkadzało, bo jak wodę wypompujemy, to możemy normalnie pracować. Oby ten śnieg przestał padać. Także jak tylko ustaną opady, mamy bliziutko budowę. W zasadzie pięć minut drogi samochodem. Więc jak przestanie padać, no to przyjedziemy, będziemy to pompowali i będziemy próbowali po trochu walczyć. Dobrze i kilka blatów złożyć. Tylko tak jak mówię, najważniejsze, żeby nie padało. No tutaj nawet na te dwie godzinki to warto będzie wpaść. Nie będziemy rozkładali tutaj yy, narzędzi wielu, tylko będziemy tu docinali yy, akumulatorówką, najazdówką te deski. Wszystko mamy powymiarowane w zasadzie. Także przestanie padać, przyjeżdżamy, pompujemy to. No i będziemy próbowali po trochu coś tam skręcać. A na chwilę obecną trzymajcie kciuki za pogodę i widzimy się w lepszej aurze. Trzymajcie się, hej.